W programie Spór w Kinie na dziś to wszystko. Za chwilę w Radiu Szczecin pojawią się najnowsze wiadomości, a po nich audycja filmowa Marzeny Szóstak. My usłyszymy się za tydzień. Opowiem wtedy Państwu między innymi o programie festiwalu w Cannes, który zapowiada się znakomicie. Dziś mówię do usłyszenia. Pozdrawiam filmowo, Krzysztof Spór.
Autopromocja.
Tyci, tyci. Odrobinkę. A niedużo. Troszeczkę. No, trochę chociaż. Trochę kultury w Radiu Szczecin.
Tym razem w magazynie Trochę Kultury spotkamy się z Ewą Pobłocką, która należy do grona najwybitniejszych pianistów na świecie. Opowiemy też o najnowszej płycie Mariusza Lubomskiego zatytułowanej Thank You. Wybierzemy się na wystawę pisanki z Polski i Ukrainy do Muzeum Narodowego. Porozmawiamy też o zbliżającym się festiwalu Szczecin Classic.
W każdą niedzielę od czternastej do siedemnastej najbardziej kulturalny program w eterze. Nie wierzysz? Posłuchaj, chociaż trochę. Trochę kultury.
Zapraszam, Konrad Wojtyła.
Autopromocja. Reklama.
Słyszałeś, że na Modrej sześćdziesiąt dziewięć wylądowało U F O?
No co ty, poważnie?
No ba, Baśka korzystała i mówi, że wrażenia po nieziemskie.
A X Med Normobaria. Dotleń się na zdrowie. Podaruj swojemu organizmowi nowe komórki macierzyste. Pozwól mu się uleczyć. Modra sześćdziesiąt dziewięć pięćset dziewięć sześćset sześćdziesiąt trzy sześćset sześćdziesiąt trzy.
Zbigniew Zamachowski, Edyta Olszówka, Anita Sokołowska, Ewa Błuchak, Krzysztof Szczepaniak we współczesnej komedii teatralnej Victoria True Woman Show. O kobietach, ale nie tylko dla kobiet. Już dwudziestego trzeciego kwietnia w Operze na Zamku. Bilety na teatralni kropka p l i w punkcie informacji na Zamku.
Wielu ludzi codziennie zaczyna najtrudniejszą misję w swoim życiu. Są zawieszeni w próżni pomiędzy codziennością a zmaganiami z chorobą onkologiczną. Dając z siebie wszystko, odliczają każdy dzień, by wrócić do zdrowia i najbliższych. Ale do tego potrzebują naszej pomocy. Houston, mamy procent do zebrania. Przekaż swój jeden procent Fundacji Onkologicznej Rakiety i pomóż chorym na raka bezpiecznie wylądować.
Czy twój telewizor jest gotowy na nowy standard nadawania telewizji naziemnej? Sprawdź i poznaj naszą wyjątkową ofertę na dekodery i telewizory. Na przykład czterdziestodwucalowy telewizor OK z wbudowanym dekoderem D V B T dwa tylko za tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Taniej aż o sto pięćdziesiąt złotych. A dodatkowo skorzystaj z rządowego programu dofinansowania do odbioru telewizji naziemnej.
MediaMarkt. Tu wszystko działa dla Ciebie. Stowarzyszenie Potrzebny Dom.
Każdego dnia z sercem pomagamy dzieciom z domów dziecka. Również tym, które się usamodzielniają, osobom z niepełnosprawnościami, wielodzietnym rodzinom, seniorom i ludziom bezdomnym.
Zobacz, co robimy na w w w kropka potrzebny dom stargard kropka p l.
W zeznaniu podatkowym wybierz Stowarzyszenie Potrzebny Dom.
i wpisz K R S cztery zero trzy pięć dwa cztery dwa trzy.
Pomagaj razem z nami. Twój jeden procent ma moc.
Tak brzmi krztusiec u dorosłych. Krztusiec objawia się przewlekłym napadowym kaszlem, który może trwać wiele tygodni. Zachorować może każdy, a wraz z wiekiem rośnie ryzyko groźnych powikłań. Szczepienia przeciwko krztuścowi zalecane są wszystkim dorosłym w postaci pojedynczej dawki co dziesięć lat. Zapytaj lekarza o szczepienie. Materiał powstał w ramach kampanii edukacyjnej Krztusiec nie ryzykuj, organizowanej przez firmę G S K we współpracy z Fundacją My Pacjenci. Nie zastępuje on konsultacji z lekarzem.
Ludzie pytają, kiedy u nas przestanie padać? My kule mówimy nigdy. W Lotto ciągle coś pada.
W kumulacji Lotto trzy miliony złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Mega promocje w M cztery K Garaż Szczecin. Wyprzedź upały. Serwis klimatyzacji z ozonowaniem od stu osiemdziesięciu złotych oraz minus dwadzieścia procent na wymianę filtra kabinowego. Oferta ważna do końca kwietnia. Zajedź na Andrzeja Struga trzydzieści trzy. Cena nie zawiera kosztu czynnika oraz filtra.
Wielkanocny zajączek ukrył cudowne prezenty.
Znajdziesz je w M-Style, w nowym sklepie z wyposażeniem wnętrz i dekoracjami z pasją.
M-Style, stylowy dom. Szczecin Bogusława dziesiątego obok Kupca. Jesteśmy na Instagramie.
Teraz wszystko piętnaście procent taniej. Firma Kuna Szczecin prosi o pomoc dla Bartka, którego życie w jeden dzień zmieniło się nie do poznania. Pomóżmy mu przeżyć. Żeby to zrobić, potrzebna jest kosztowna operacja za granicą. Liczy się czas. Pomóc możesz w prosty sposób. Wejdź na w w w kropka siepomaga kropka p l ukośnik Bartus myślnik Chmielewski. Bartuś wraz z mamą i tatą serdecznie dziękują za każde wsparcie.
I po reklamie.
Minęła szesnasta, czas na wiadomości Radia Szczecin, Paweł Domański. Czechy planują szczyt Unii z udziałem Ukrainy. Poza tym jedyny punkt otwarty przez całe święta dla Ukraińców wydaje dziś paczki dla dzieci od Zajączka. Na koniec Olimpia przegrała z G K S-em w Ekstralidze Kobiet.
To są wiadomości Radia Szczecin.
W trakcie swojego przewodnictwa w Radzie